Kiedy matka dba tylko o potrzeby dziecka, karmi je mlekiem, ale kiedy dba o potrzeby również swoje, karmi dziecko mlekiem i miodem. To fragment książki o sztuce miłości Ericha Fromma. Ta myśl adekwatnie nawiązuje do tego, o czym opowiem Ci w tym filmie. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak odnaleźć się w macierzyństwie i nie zatracić przy tym siebie, zostań ze mną. Nazywam się Julita Molenda i jestem psychologiem i seksuologiem. Na co dzień pracuję z dorosłymi i młodzieżą. Pomagam kobietom, m.in. w depresji poporodowej i lęku przed porodem. Dziś opowiem Ci o tym, jak możesz zadbać o zdrowe podejście do macierzyństwa. Przepracuj poczucie winy. Przeświadczenie o byciu niewystarczająco dobrą mamą jest tak powszechne, że może być uznawane za nieodłączny element macierzyństwa. W dużej mierze wpływa na to powszechny mit matki Polki i przeświadczenie, że kobieta musi być opiekunką rodziny, która poświęca się, oddaje się nowej roli nawet kosztem własnych potrzeb i aspiracji. Takie podejście może mieć jednak negatywne konsekwencje. I nie chodzi tu jedynie o dobro mamy, lecz także dzieci, które mogą w przyszłości czuć się winne i odpowiedzialne za to, że ich rodzic był przemęczony i przytłoczony obowiązkami. To jasne, że chcesz być najlepszym rodzicem dla swojego dziecka, ale warto zachować przy tym balans i pamiętać również o sobie. Odczuwanie wyrzutów sumienia jest naturalnym mechanizmem i świadczy o tym, że ci zależy. Spróbuj jednak zastanowić się, co może niepotrzebnie je wzmacniać. Staraj się unikać grup i miejsc, w których rządzi rywalizacja. Jeśli czujesz, że jesteś przez kogoś często oceniana, warto zastanowić się nad ograniczeniem kontaktu z taką osobą. Spróbuj też zbudować swoją własną grupę wsparcia. Pomyśl o zaufanych osobach, które rozumieją Twoją sytuację i mogą pomóc Ci stworzyć bezpieczną przestrzeń, a także być oparciem w trudnych chwilach. Spróbuj spojrzeć na siebie z dystansem i przeanalizuj wszystko, co robisz dla swojego dziecka. Bardzo często mamy są dla siebie najsurowszym sędzią. A może warto to odwrócić? Pogratuluj sobie za to, jak świetnie sobie radzisz. Doceniaj i celebruj małe sukcesy w macierzyństwie i w dbaniu o siebie. Każdy krok, który podejmujesz w celu dobrego samopoczucia, jest ważny. Kim jesteś poza byciem mamą? Czy pamiętasz, jakie miałaś zainteresowania? Co lubiłaś robić i co dawało ci poczucie spełnienia? Macierzyństwo nie powinno wiązać się z rezygnacją z twoich marzeń i pasji. Nie oznacza to jednak, że musisz znaleźć sposób, aby pogodzić idealnie oba światy, szczególnie w pierwszych miesiącach po narodzinach twojego dziecka. To czas pełen zmian, który wymaga adaptacji i zrezygnowania z pewnych rzeczy, które w tym momencie mogą nie być priorytetowe. Pamiętaj jednak, że to w końcu minie, a ty będziesz miała szansę wygospodarować dla siebie wolny czas. Pomyśl, za czym tęsknisz najbardziej i co chciałabyś robić, a następnie stopniowo wdrażaj to w życie.
Zachowaj równowagę. Wejście w rolę mamy może wiązać się ze zmianą priorytetów. Opieka nad dzieckiem wymaga czasu i energii, więc naturalnie rzeczy takie jak zainteresowania czy spotkania ze znajomymi mogą schodzić na dalszy plan. Warto jednak pamiętać o zdrowym balansie. Pozwala on uniknąć spadku motywacji czy wypalenia rodzicielskiego. Ciągłe zmęczenie może nawet spowodować, że przebywanie z własnym dzieckiem przestanie dawać ci radość. Postaraj się zrobić coś dla siebie. Pamiętaj, że dbanie o własne potrzeby nie oznacza egoizmu. To klucz do bycia szczęśliwą i spełnioną osobą, co z kolei pozwala być lepszą mamą dla swojego dziecka. Początkowo macierzyństwo może być bardzo angażujące i wymagać od ciebie większego poświęcenia. Warto jednak pamiętać, że to przejściowe i można świadomie pracować nad zadbaniem o własne zasoby. Jak prosić o pomoc? Bycie samodzielną mamą to twój domyślny sposób działania? Nie jesteś w tym jedyna. Wiele mam próbuje sprostać obowiązkom w pojedynkę, co w efekcie często może prowadzić do poczucia bezsilności. Dbaj o zdrowe granice. Komunikuj swoje potrzeby partnerowi i najbliższym. Ustalcie podział obowiązków w taki sposób, aby każde z Was miało czas dla siebie. Nie zapominajcie jednak o pielęgnowaniu Waszego związku. Rodzicielstwo nie powinno wiązać się z porzuceniem roli partnera. Szczęśliwi rodzice, będący w zdrowej relacji, to ważny element dla dobra dzieci. Odważ się prosić o pomoc. Sprawdź, czy twoi bliscy mogą cię wesprzeć. Być może wystarczy, że jasno im to zakomunikujesz. Możesz delegować obowiązki i powierzyć swoje dziecko opiece najbliższym, np. dziadkom czy rodzinie. Jeśli nie masz możliwości prosić ich o pomoc, spróbuj stworzyć własne kręgi wsparcia. Kiedy prosisz o pomoc, zwróć się do osoby, której ufasz. Unikaj rozbudowanych wstępów. Określ konkretnie, czego potrzebujesz. Pamiętaj, że jeżeli spotkasz się z odmową, możesz poszukać innego rozwiązania. Żyjemy w społeczeństwie, w którym kontrolowanie każdego aspektu życia jest traktowane jako wielki sukces. W rzeczywistości nie jest to jednak realne, a narodziny dziecka sprawiają, że uczymy się elastyczności i adaptacji. Rodzicielstwo pokazuje nam, że kontrola jest ograniczona i że ciężko przewidzieć, co stanie się w przyszłości. A także, że mimo największych starań pewne sytuacje czy potknięcia i tak są nieuniknione. Spróbuj więc być dla siebie wyrozumiałą i nie nakładać dodatkowej presji. Sięgaj po pomoc bliskich lub specjalistów, np. psychologa. Nie zapomnij, że aby troszczyć się o swoje dziecko, musisz najpierw zadbać o siebie. Twój stan psychiczny i codzienne samopoczucie mają ogromny wpływ na interakcję z swoim maluchem. Pamiętaj, aby obdarować troską również siebie. Trzymam za ciebie kciuki.